ten, ten, ten monstrum, nie? No ten, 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 ten potwór, kurczę, i odbiera jej życie w taki kompletnie bezsensowny sposób. I potem otwieram Whoopi Goldberg, ona mówi, to był wariat. No przepraszam bardzo. Punkt pierwszy, siedzi pięcioro czarnych i jedna biała. No to jakiś ten wariat chyba to jest ten, te, te wariactwo, to nawet znam tę nazwę tego wariactwa, to jest rasizm. Bo dziwnym trafem nie dziabnął nożem żadnego z, z czarnych współpasażerów, tylko ją rąbnął. I potem jeszcze chodził, bo nagrało się to i ha, jeszcze drodzy państwo, lokalne władze tego zadupia amerykańskiego nie wypuszczały długo, dopiero musiała być presja społeczna na wypuszczenie filmu, bo tam było widać, jak on mówi, e, dostałem, dopadłem tą białą dziewczynę, dopadłem tą białą dziewczynę i te lokalne władze powiedziały, że nie wypuściły filmu, żeby przypadkiem rasizmu nie, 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 nie wzniecić. Kurde bemol. Rasizm jest w Stanach Zjednoczonych, ale jest to rasizm czarnych wobec białych. Są statystyki podawane przez jednego z Twitterowiczów, który mówi, że jest, nie wiem, kilkadziesięciokrotnie większa szansa statystycznie, że czarny zabije białego niż biały czarnego.
Tak, oczywiście, to jest jasne.
No kurczę, no <laughs> ludzie.
No tak, no więc to jest,
Statystyki nie kłamią, statystyki nie mogą być rasistowskie, fakty nie mogą być rasistowskie. Nie ma dnia, Tomek, na Twitterze, żebyśmy nie widzieli nie tylko zabójstw dokonywanych na, na białoskórych Amerykanach przez ich czarnoskórych współobywateli, ale chociażby aktów przemocy w szkołach. To jest też straszne, nie? Gdzie białe dzieci są po prostu katowane przez swoich kolegów. No? To jest kultura rasizmu.
to jest kultura rasizmu i ten rasizm rzeczywiście za, zaczął być systemowo akceptowalny.